Daj mi proszę przykład śląskiej godki.
Śląskiej gadki? Ym.
No, jak już mówisz gadki, to chyba nie jesteś ze Śląska. To...
No.
Jestem z Zagłębia, typie.
Ty gorolu jeden.
Ja, no to dyć od razu tak trzeba było go dać.
Ja, bo to mogę gadać jakbyś chciał, nie? Ja jest, wiesz, hajer prodowy, także to nie jest pierwszy raz, jak ja tu będę gadać, synek.
Chłopie, weź się uspokój, bo ja idę zaraz na gruba halba se dupna i jadę do domu.
Mogę siedzieć, mogę się gadać, mogę się piwa napić, jakbyś chciał, nie?
No, jo godać teraz nie będę z wami na pewno. Bo ja tu mam zaraz bana.
A co byś chciał usłyszeć, synek?
Eee, opie, daj spokój, będę ci godą. Co, co jest? Co jest, że ci tak będę godą? A ty zaszczekaj.
Jojerych tych dziołcha.
Ty byś musiał gadać po śląsku do mnie, to, by, to bych mógł gadać.
Chłopie, daj się pokój. Jak chcesz się ze mną po śląsku pogadać, to to zrobimy poza kamerą.
Co ty, synek, dupisz do mnie?
Kaja, że dzisiaj nie była i więcej nie powiem, bo są trzy słowa, które znam.
Kabza, yy, bajtlik, bombony, yy, tasza.
Krepel.
Kaj leziesz.
Adrianku, weź zjedz ziemioków. Lubisz ziemioki.
No ja. Aschenbecher.
Chopie, był żeś na grupie dzisiaj, ja?
Szaja ci.
W antryju na byfeju stała szolka tyju.
Ostatnio, że, że Glazy, że jak zgubił całą tasia z bojtlikiem i to z roboty szedł i musiałem to tam załatwiać.
Słuchaj, opie, słuchaj, na dworzec to musisz jechać yy... baną.
Ja, to ja bych pomyślał teraz o takich e, wierszykach, nie? Takie, co tam są. Ale ja nie umiał przytoczyć.
Zitnij se na zicioku.
Jeruna, hopie.
Gelynder. Więcej kurwa nie wiem.
Było pieronie.
Chłopie, ale ty tu ciulosz.
Mam w rodzinie ludzi, którzy nie mówią w ogóle, ino godają, nie?
Albo godosz, albo nie godosz.
Jak nim chrupna łościana, hej, hej, łościana, to na węglu dostana, hej, hej, dostana.
Ja ci godą, podaj mi ten Aschenbecher.
Jo, gdybyś chciał, synek.
Nie mam się w co oblec.
Jeronie, ty pieroński gorolu, żeś sam przyjechał i nawet żeś się nie połonaczył, jak się sam goto.
Całolotą!
Daj mi przykład śląskiej godki.
No! <laughs> e, hmm. Obalić się na kole.
I oni jest dziołcha ze Śląska.
Koziej dupy rajzentasza.
Dziołszka to frela. Nie, frela to dziołszka, <laughs> czy coś.
Bela?
Trochę mnie wkurza, jak ktoś e, nie mówi po śląsku i próbuje mówić po śląsku.
Zoksy? Nie. Tak?
W antryju na byfeju stoi szolka tyju.
Nie godej, nie godej.
Ty szkrypla? A to bym musiał do mego ojca zadzwonić, bo zawsze z nim godom.
Synek, dej no młotka majzel.
Śląskiej godki. Czekaj, co bych ci mogła powiedzieć?
Jeruna zawarte je!
Pójdź sam i uwarz mi ten łobiot.
Chyba cię pogrzało, Peter.
Kaj idziesz?
Śląskiej godki, ja?
Śląskiej godki, ja.
Stałem kiedyś na pasach, podchodzi do mnie taki koleś na, na światłach i mówi: fajny mam taki pilot, nie? Ja mówię, słucham. On mówi, fajny mam taki pilot, nie? Słucham, on mówi, no, fajnie by mnie było mieć taki pilot, nie? Żeby zmienić z czerwonego na zielony.
Ja ci godom, ty pójdziesz na hasiok, tam będziesz leżał.
Antry na wyfyju leży szolka tyjów.
Kaj leziesz, weź ten aschenbecher, wydupc to i chona bana.
O, bajtel, to jest dziecko, nie?
Ja, chłopie, to żeś fajna frela.
Seblekaj fuzekle.
Ja, chłopie, ale, ale jest z ciebie fajny synek. Kajlu z ciebie fajny je.
Klapsznyt.
A dasz mi ten hajster?
Chłopie.
Ja chłopie, jak cię pizna zaro, to łobocys.
Ale Alek zajebał w ten gelender.
Ty godasz po śląsku, bo, bo ja nie, oni godą.
Taśka. Ja?
Ja nie godom, ale powinienem godoć, bo mój tata to Hanys, a moja mama to Gorol.
Ja nie umiem po śląsku.
Ja nie bardzo umiem godać.
Nie umiem godać.
Ja to już nie moje pokolenie jest.
O, ja nie jestem ze Śląska.
Ja nie jestem w ogóle ze Śląska.
Nie godom. Jestem e, Gorol.
Ja jestem z Zagłębia, więc zupełnie nie potrafię podać.
A ja nie umiem godać.
W mojej rodzinie się godo i jak jestem z rodziną, to tak się przełączam w taki tryb, ale tak po prostu to nie, nie umiem.
Ja raczej nie gadał nigdy, ale się włącza takie coś, że jak się jest z kimś, kto godo, to jest, to jest śląsko godka się włącza.
A z czym ci się kojarzy gwara?
Z prostotą.
Że to jest taka chłopska gadka.
Bardzo zrewidowałam swój y, pogląd na, na gwarę.
No niestety gwara no mi się nie kojarzy za dobrze i raczej uważam, że powinno się mówić polszczyzną. Dla mnie brzmi troszeczkę tak e, wieśniacko.
Kojarzy mi się raczej z takimi bardzo starymi ludźmi i z niezbyt inteligentną klasą społeczną.
Jeżeli ktoś się posługiwał gwarą, to, to, to moim pierwszym myśleniem było to, że jest mniej wyedukowany na przykład.
Za dzieciaka się denerwowałyśmy, jak oni mówili do nas po śląsku. Nie chciałyśmy, bo koleżanki nie mówiły.
A teraz myślę sobie o tym, że jest to dziedzictwo, które, o które powinniśmy zawalczyć.
Niestety yy, niskimi sferami.
Mógłbym czasami pewnych Ślązaków obrazić, ale mi się zawsze
Gwara trochę kojarzyła no, z takimi dość prostymi ludźmi.
Niestety, ale trochę z wieśniactwem.
I zawsze jak byłam dzieckiem, to mi się Śląsk kojarzył, yy, mówię o Śląsku, bo też gwara, z jakimś takim brudem, alkoholizmem i tak dalej. A teraz sobie właśnie próbuję to odczarować.
Bardzo miłe wspomnienia, takie ogólnie doświadczenia, jeżeli chodzi o gwarę śląską. Chociaż nie zawsze to rozumiem, bo jak ktoś powie kaj ten hasiok czy mocie, to ja kogoś zaprowadzę na przykład do toalety. Ale teraz już wiem.
Z korzeniami. Z rodziną.
Z jakąś tożsamością.
Z pokoleniem moich dziadków.
Ciotką, co mogotka i co cię potrafi opierdolić, ale zawsze w taki serdeczny sposób.
<laughs> Ciepłą, dobrą, pyzatą, kochaną śląską kobietą.
Z babcią.
Dzieciństwem, z przedszkolem.
Kojarzy mi się z osobami z liceum.
Z, z dzieciństwem mi się kojarzy gwara i e, z kulturą, która zanika, a bardzo nad tym ubolewam.
Tradycją i historią.
Ostatnio z Teatrem Śląskim mi się na przykład gwara kojarzy.
Po prostu ze Śląskiem.
Lubię, jest mega melodyjna. Z melodią.
Uwielbiam słuchać yy, gwary, yy, wszystkie śląskie jakieś takie żarciki.
Z, z pewną barwą, yy, z dźwiękiem, który jest nietypowy.
A zauważyłeś, że oni od razu, wiesz, to gardło, nie? Jakoś tak głębiej.
Bo to od fajek.
Nie no, kaj, te dziecka nie kurzą, ty.
Z takim luzem, z taką zwartą społecznością.
Mój dziadek był górnikiem i, i miał taką społeczność górników, wśród których się godało po śląsku, więc kojarzy mi się to. A moja babcia należała do koła seniora, więc tam też wszyscy godali i kojarzy mi się to właśnie z tymi spotkaniami takimi przyjemnymi, trochę prześnymi.
Z jakąś taką tożsamością, ale taką dużo bardziej ludzką niż taka ta ogólna, narodowa przynajmniej, czy jakaś taka szersza, jakaś światowa, kontynentalna.
Mam takie fajne wspomnienie, jak moja babcia mi zapisywała rzeczy na kartce, jakieś tam, że na przykład dała mi pieniądze i jakiś tam podpisik od siebie i zawsze to robiła tak trochę po polsku, trochę gwarą i to było takie urocze.
Familokami i Rudą Śląską.
Gwara mi się kojarzy z moją kuzynką przede wszystkim.
Starymi ludźmi.
Ze znajomymi ze, ze szkoły.
Z przynależnością i szacunkiem.
Kojarzy mi się z pewną, pewnego rodzaju niezależnością.
Tak ogólnie chyba z folklorem po prostu.
Z pracą w kopalni.
Z tradycją. Ze starszymi ludźmi. Z tożsamością, z tym, że powinna być nazywana wreszcie językiem.
Z korzeniami.
Takim byciem blisko swoich korzeni i nie wstydzeniem się, skąd się jest.
Z tańcem, z ludźmi.
Może fajnie, że ktoś tak mówi jeszcze, nie?
Z jakąś taką odrębnością.
Z czymś fajnym, bo lubię słuchać śląskiej gwary, ale nie umiem mówić, nie umiem gadać.
Kojarzy mi się chyba z jakąś taką lokalnością, tożsamością, czymś, czymś ciekawym i unikatowym.
Czymś takim sympatycznym, regionalnym, takim swojskim, ludowym.
Na pewno coś super wartościowego, co uważam, że warto pielęgnować gdzieś, nie?
No nie wiem, czymś spoko, czymś takim ciekawym, unikalnym.
Takie moje pierwsze skojarzenie to są rejony różnych miast na Śląsku. Gdzieś tam właśnie Ruda Śląska, Świętochłowice.
Z domem. Z moim dziadkiem.
<laughs> Powinniśmy o nią dbać, czy raczej wyrzucić?
Nie, dbać.
Mhm. Pomimo że ten region odchodzi od tej swojej takiej tradycji już, gwary, kopalni, gdzie mamy dużo górników. E, mieliśmy kiedyś też taką piękną tradycję na Śląsku, że w Barbórkę wychodziły orkiestry z kopalni i budziły górników. Teraz już to zanikło.
Tak, powinniśmy kultywować, powinniśmy w ogóle tworzyć kursy um, uczenia mówienia, mówić gwarą.
To jest y, y, część y, naszej, mojej kultury. Y, Jak się wychowywałam i chodziłam do podstawówki, to był taki moment, kiedy gwarę mocno się je, je tępiło, nie, nie akceptowało się jej. Była czymś, co, z czego się śmiano.
Ludzie żyją według jakichś zasad, według jakichś tradycji i szkoda, kiedy to umiera, bo zaczynamy próbować być jak inni, jak Europejczycy, jak Amerykanie. Jakby uważam, że okej, można być takim, nie? Można być sobie jak Amerykanie, można być światowym i tak dalej. Dlaczego nie? Ale, ale szkoda by było, jakby zaniknęło to, co kształtowało dany region przez ogrom lat, nie?
A tobie z czym kojarzy się gwara? Z tradycją, czy być może z zacofaniem? Napisz w komentarzu. Ja nazywam się Adrian Lewandowski, a to był Każdy Inny.